Cześć! W tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób zamawiać produkty w naszym sklepie Magister na pięć. Omówię proces zamówienia przykładowego produktu. Zaczynajmy! W pierwszej kolejności wejdź do naszego sklepu, wpisując adres internetowy sklep kropka magister na pięć kropka p l. Na stronie głównej masz dostępne poszczególne kategorie produktów. Wybierz interesującą Cię kategorię. Możesz też użyć wyszukiwarki, wpisując w lupkę kierunek Twoich studiów lub konkretne hasło, które Cię interesuje, na przykład mobbing. Mnie interesują przykładowe tematy prac dyplomowych z finansów i rachunkowości. Mam ten produkt i teraz można dokładnie sprawdzić opis produktu, tego co zawiera zamówienie i jakie są dostępne materiały dodatkowe. Jak masz ochotę, możesz też sprawdzić opinie innych studentów. Tutaj, jak widzisz, wszystkie są pozytywne. Przed dodaniem do koszyka mam możliwość dobrania od razu innych produktów, które mogą mi się przydać do pisania, jak na przykład w tym przypadku jest to bibliografia, plan pracy czy konspekt pracy z finansów i rachunkowości. Jeśli już mam wybrany produkt, czyli w tym przypadku tematy prac licencjackich i magisterskich z finansów i rachunkowości, dodaję produkt do koszyka. Następnie klikam zamówienie i w tym miejscu uzupełniam swoje dane. Podkreślam, że nie musisz podawać prawdziwych danych, jeśli nie chcesz. Ważne, aby adres mailowy był prawidłowy, bo inaczej nie otrzymasz swojego zamówienia. Jeśli masz jakieś informacje dodatkowe do przekazania, uwagi do zamówienia, w tym oknie możesz je zapisać. Zwróć też uwagę na jednorazową, bardzo korzystną ofertę przy kasie. Pamiętaj, że musisz zaakceptować regulamin i jeśli wszystko się zgadza, wybierz przycisk Kupuję i płacę, gdzie automatycznie zostajesz przekierowany do strony Przelewy dwadzieścia cztery. Tam płacisz za zamówienie i za chwilę powinno ono przyjść na adres mailowy, który podałeś. Ja zapłacę za zamówienie blikiem i za chwilę wracamy. Po opłaceniu wyświetli Ci się strona, z której możesz pobrać swoje zamówienie, a dodatkowo otrzymasz maila ze swoim zamówieniem. Na mailu też mam produkt i materiały dodatkowe. Teraz pozostaje tylko korzystać z materiałów. Materiały otworzysz na każdym urządzeniu z przeglądarką internetową, również na telefonie. Dlaczego warto kupić produkty u Magistra na pięć? Po pierwsze, stuprocentowa gwarancja satysfakcji. Jeśli zakupione materiały nie spełnią Twoich oczekiwań, oddamy Ci pieniądze bez zbędnych pytań. Po drugie, dostajesz produkt od razu. Materiały dostajesz w kilkadziesiąt sekund po opłaceniu zamówienia, a dostęp do nich masz dożywotnio. Po trzecie, dobre opinie klientów. dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób pozytywnie ocenia nasze produkty i proces zakupu. Zobacz opinie.
Ponadto dostęp do materiałów dostajesz na zawsze. Materiały otworzysz także na telefonie. Przyda Ci się to szczególnie na uczelni, gdy nie masz laptopa. Zapewniamy szybkie i bezpieczne zakupy w naszym sklepie, a także bezwarunkową gwarancję satysfakcji. Tak więc nie zastanawiaj się i zamawiaj nasze produkty. Jeśli masz jakieś pytania związane z procesem zamówienia, produktami lub naszymi usługami, zapraszamy do kontaktu mailowego lub przez formularz.